Dziś w programie Głos Ulicy zapytam mieszkańców Jeleniej Góry, co trzeba zmienić w naszym mieście.
Na pewno za mało jest parkingów bezpłatnych. To jest bolączka taka. Co dalej? No dobrze by było odremontować kamieniczki na ulicy Wojska Polskiego, które są piękne, a niestety to tak szpeci nasze miasto. No myślę, że to z takich rzeczy, które na co dzień rzucają się w oczy, ale głównie sprawa parkingów, to jest masakra. Tutaj nie ma gdzie stanąć samochodem bez opłat, bez narażania się straży, że będą blokady pozakładane.
No mnie się bardzo podoba.
Nic nie trzeba zmienić?
No, wie pani, wszelkie imprezy, które są organizowane, są organizowane super. Chodzę z moją wnuczką na imprezy dziecinne, to uważam, że naprawdę wiele się teraz robi. No i oby tak dalej.
Mhm.
No.
Jeśli chodzi o infrastrukturę, drogi,
No, na przykład w Sobieszowie w tej chwili się bardzo dużo robi i takie dobre firmy pracują, ponieważ za sobą porządek zostawiają i no, trzeba powiedzieć, od świtu do nocy pracują i podziwiam ich za to. No tak to, nie wiem co jeszcze. Okolice Sobieszowa są piękne i będą jeszcze piękniejsze, ponieważ ciągle się tam coś robi.
może warto w takim razie większą ilość turystów przyciągnąć.
No, ja chodzę w góry i polecam wszystkim, bo nasze góry są przepiękne, szczególnie śnieżne kotły, które czy ja jestem raz, czy 10 razy, za każdym razem jest inny widok i jest przepiękna.
W takim razie może większa promocja miasta, właśnie większa promocja Sobieszowa.
No, zapraszam do Sobieszowa, jest przepięknie. No i czyste powietrze, bo mieszkamy blisko lasów, o lasy się też dba, Karkonoski Park dba o lasy i także uważam, że no, Jelenia Góra jest piękna i naprawdę wszystkich zapraszam.
Wiele rzeczy by trzeba było zmienić. Przede wszystkim infrastruktura jest tutaj bardzo <laughs> przestarzała, brzydka, nie podoba mi się tutaj. No i oczywiście populacja tutaj ma, jakby to powiedzieć, Jest bardzo tutaj jakby przestarzała, mają stare poglądy. Przede wszystkim ludność jest też już starsza. Większość młodszych ludzi wyjeżdża spoza miasta do większych. I powinna być tutaj jakaś praca, godne warunki pracy i jakieś miejsca, gdzie by naprawdę można było zarobić większe pieniądze, tak? No i to by mogło ludzi tutaj z powrotem jakby przywrócić. To jest najważniejsze. Bo w większych miastach możemy zarobić o wiele więcej i żyć na lepszym poziomie niż tutaj.
Co Państwo sądzą na ten temat? Zapraszamy do komentowania.